Piłkarki ŻKS Izabella Puławy w tym roku będą rozgrywały swoje mecze w ramach Ligi Juniorek Młodszych. Jednak w odróżnieniu od poprzednich lat ten sezon dziewczęta muszą rozgrywać w składach 11-osobowych. Aby doszlifować swoje zgranie, w tym tygodniu zagrały mecze kontrolne z drużynami ze swojej klasy rozgrywkowej.
Tak naprawdę tamten sezon graliśmy na dziewiątkach, jak to się mówi kolokwialnie, a teraz przechodzimy na jedenastki na całe boisko i to jest dla dziewczyn dzisiaj pierwszy taki występ w jedenastkach na duże boisko. Miał być, szczerze mówiąc, jeden przeciwnik, ale okazało się, że udało się jeszcze zaprosić więcej drużyn, więc do nas przyjechała Avia Świdnik, Iskra Krzemień i Perły Lublin. Także możemy się zmierzyć z przeciwnikami, z którymi będziemy grać w lidze juniorek młodszych. Wstąpiliśmy do tej kategorii, że tak powiem, wiekowej, wyższej. Będzie to pewnie dla nas ciężki sezon, dlatego że, no mówię, po 11 dopiero się uczymy grać, plus my tak naprawdę gramy w lidze, gdzie grają roczniki 2, 9, 10, 11, a my tego dziewiątego rocznika w ogóle nie mamy, więc dziewczyny będą no naprawdę musiały się szybko, że tak powiem, odnajdować w tym, ale mam, że tak powiem, uważam, że powinno im to wyjść, jeżeli się, że tak powiem, w pierwszych minutach odnajdą, bo jednak na dużym boisku jest więcej miejsca, a dzisiaj, mówię, jest taki, powiedzmy, chrzest bojowy.
Turniej miał charakter towarzyski, nie prowadzono w jego trakcie klasyfikacji drużyn.
Sponsorem programu jest agencja reklamy Multimedia. Grota Roweckiego 4 w Puławach.